Siemanko, dzisiaj formy, może nie wtryskowe, a rozdmuchowe, w których robi się takie oto słoiczki. Jest kilka modyfikacji do przeprowadzenia. Kto się trochę zna na formach, to widzi, że to jest jakiś stary typ formy. Ja muszę to przystosować do nowej maszyny, gdzie ta forma będzie mogła dalej funkcjonować. No jest tutaj sporo takich ciekawych mankamentów. Zacząłem to już rozbierać, ponieważ muszę dorobić tutaj chłodzenie na górze. I co ciekawe, mam też schować te łby śrub tutaj do środka. I to wbrew pozorom wcale nie będzie łatwe zadanie, ponieważ te otwory są tutaj większe o dobre kilkanaście milimetrów. Śruby są ósemki, a otwory są 11,5. I po prostu problem będzie polegał na tym, czy mi się tutaj zmieści takie duże gniazdo. Dlatego, że myślę, że te otwory nie są bez powodu takie duże, a chodzi tutaj o ustawianie tych wszystkich elementów względem siebie. No ale dobrze, teraz to jest tam mało ważne. Sytuacja jest taka, że musimy wyczyścić kanały odpowiedzialne za chłodzenie. I na razie tym się dzisiaj zajmę, bo zaraz muszę iść do roboty, więc żadnych skomplikowanych prac wolałbym nie wykonywać tak na szybko.
Zaczynamy od rozkręcenia całej formy. Wykręcam też korki zatykające kanały wodne. Okazuje się, że jednak z kanałami będzie znacznie więcej roboty, niż się tego spodziewałem. Zobaczcie, jakie one są w tej chwili niedrożne. No, teraz to wygląda dużo lepiej. Sprawdzam pod światło wszystkie kanały, czy jest pełny przepływ, czy wszystko usunąłem, bo widzieliście, oprócz tego, że czyściłem wiertłem, także czyściłem przy pomocy papieru ściernego. No i jakieś kawałki mogły pozostać w środku, dlatego inspekcja musi być dokładna. Teraz sobie zaznaczam na przykład, gdzie wypadają łby śrub, oznaczam sobie, gdzie kończą się elementy formy. Po prostu trasuję sobie rysikiem, żebym potem wiedział, no, czy trafiam w odpowiednie miejsca.
Ok, teraz kolejne zadanie to poprawienie powierzchni gwintu. No i tutaj tak właściwie mogę usunąć tylko delikatne zadziory, ponieważ jeżeli ja ten gwint bym jakoś poprawił nożem, czy po prostu za bardzo go rozszlifował, no to to, co wyjdzie nam z formy rozdmuchowej, będzie miało gwint większy, o tyle ile ja stąd materiału wybiorę, więc nie mogę za dużo tego materiału wybrać, bo gwint byłby za ciasny. Dlatego tylko delikatnie drobnym papierkiem szlifuję tutaj powierzchnię tego gwintu, tak żeby ją po prostu wygładzić, potem jeszcze będę polerował.
Tutaj może wyjaśnienie, dlaczego nie robiłem sobie tego wygodnie, widząc przekrój i nie szlifowałem w ten sposób. Chodzi o to, żeby nie pozałamywać tych krawędzi, gdzie gwint się łączy. Bo gdybyśmy załamali te krawędzie z jednej i z drugiej strony, no to tworzywo mogłoby się tam w te szczeliny wciskać i tworzyć taką falbankę. No czasami na jakichś słoikach możecie zobaczyć taką jakby właśnie w miejscu łączenia taką małą wypraskę. Niewątpliwie taka sytuacja może nam utrudniać potem skręcanie takich słoiczków. Ok, teraz trzeba sfazować te rowki. One tworzą tutaj te takie wypustki. Problem jest taki, że to nie ma być zwykła faska, tylko taka, która jest prawie niewidoczna. I ona ma się ciągnąć od samego dna otworu. Innymi słowy, jeżeli mamy tutaj dno otworu i mamy prostopadłe krawędzie, być może one są trochę teraz zagięte tutaj od ciągłej pracy na narożach, to musimy tu delikatnie zrobić takie V. No tak jak mówię, ma być prawie niewidoczna, więc z pierwszego planu frezowania tego, czy obrabiania na tokarce, no to nic nie wyjdzie, ponieważ ja bym musiał to tylko ledwo musnąć jakimś narzędziem takim typowo skrawającym, czy nożem, czy frezem. Zresztą frezę takiego nie ma, musiałbym zrobić nóż albo do wytaczadła jakiś. No więc wybrnąłem z tego inaczej. Trochę ręcznej dłubaniny będzie, ale mam tutaj tak, tarczę z papierem ściernym, a od spodu wytoczyłem taką plastikową podkładkę lekko pod stożkiem. Dzięki czemu mogę swobodnie oprzeć na tym plastiku tutaj o ten rowek i nie wybieram tego dna, a jednocześnie ta stożkowa powierzchnia na tej tarczy robi nam tutaj taką jakby właśnie lekką faskę. To faktycznie nie musi być dużo, chodzi tylko o to, żeby ten słoiczek nam z tego łatwiej wychodził. No, chyba tak to ma być.
Jeżeli dobrze pamiętam, to ten górny element formy nazywa się chyba bańka i potem ten element, jak już jest rozdmuchana nasza butelka, jest odcinany. Ale moim zadaniem tutaj jest wykonać chłodzenie. Jak widzieliście, ustawiłem na kątownik sobie nasz element w imadle i teraz wykonuję frezem pogłębienie, po to, żebym mógł tam wywiercić otwór, bo inaczej byłoby bardzo ciężko złapać punkt. Zresztą tak czy inaczej w tym miejscu muszą być szybkozłączki, takie pneumatyczne szybkozłączki, więc będę tam jeszcze musiał potem gwintować, ale po kolei. Tak jak widzicie, najpierw nawierciłem mniejszym wiertłem dosyć głęboko, a teraz większym wiertłem już będę starał się przewiercić na wylot. No muszę tutaj bardzo uważać, ponieważ mam bardzo mało mięsa, żeby zmieścić te kanały wodne. Wystarczy drobny błąd, gdzieś ściągnie mi wiertło na bok i mogę się przebić do wewnętrznej części formy, a tego byśmy na pewno nie chcieli. Ok, mamy przewiercone, tak to wygląda. I drugą połówkę wykonuję analogicznie. Znowu ustawiam do kątownika, dobijam ładnie młoteczkiem, żeby prawidłowo siedziało w imadle. No i tak samo frezem zaznaczam płaszczyznę, nawiercam i przewiercam się na wylot. Potem już nie będę demontował tego elementu, tylko będę od razu w nim frezował wybranie pod króciec pneumatyczny.
I teraz zadanie stosunkowo trudne. Musimy napawać ten otwór. Problem jest taki, że ten element składa się z dwóch połówek. Nie możemy go po prostu zamknąć, ścisnąć go w ten sposób i napawać tego otworu i potem go wytoczyć, no bo on się musi składać. Więc tak naprawdę my musimy te dwie połówki napawać osobno, a potem je tutaj obrobić na płasko. Dopiero wtedy możemy je razem złożyć i obrobić otwór, czyli zmniejszyć go, ale wykonać znowu faskę, no i poprawić tutaj w środku to, co się zepsuje podczas napawania.
A do napawania użyłem metody TIG, ponieważ nie chciałem tutaj żadnych podtopień, przepaleń ani odprysków. Cieszy mnie również, że filmy o formach cieszą się dużym zainteresowaniem. Liczę właśnie na to, że macie okazję tam wyłapać bardzo ciekawe procesy technologiczne albo chociażby zobaczyć, jakie są możliwości maszyn. Dzisiaj na przykład widzieliście, co można zrobić na wiertarko-frezarce Zosia. Dlatego zachęcam do subskrypcji, bo to był dopiero pierwszy odcinek o tej formie. Dalej będą jeszcze ciekawsze rzeczy. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej!